Dzień dobry, witajcie w dzisiejszym Słowie na dobry dzień. Dzisiaj chciałbym zaprosić Was do Ewangelii Łukasza, do 24 rozdziału, do dwóch wersetów, 31 i 32. W tym rozdziale jest opisana historia uczniów, kiedy wracali z Jerozolimy w drodze do Emaus i kiedy szli z Panem Jezusem i Pan Jezus objaśniał im Pisma i potem zaprosili Go do tego, żeby z nimi został. Czytamy w 31 wersecie i 32 takie słowa. Wtedy otworzyły im się oczy, poznali Go, lecz On znikł. A oni powiedzieli sobie, czy nasze serce nie płonęło, gdy mówił do nas w drodze i wyjaśniał znaczenie Pism? Chciałbym, abyśmy właśnie zatrzymali się chwilkę nad tym fragmentem Bożego Słowa, dlatego że to spotkanie w drodze do Emaus, te otwarte oczy i to poczucie płonącego serca ma dla nas znaczenie. Tak? Dzisiaj ten fragment mówi nam o kluczowych wydarzeniach w życiu uczniów, ale też jest przesłaniem dla nas. Dwaj uczniowie, pełni smutku, rozczarowania po ukrzyżowaniu Jezusa, spotykają zmartwychwstałego Chrystusa, ale Go nie rozpoznają. Ich oczy zostają otwarte dopiero podczas łamania chleba. Podobnie jak uczniowie na drodze do Emaus, my również możemy być duchowo ślepi na Bożą obecność w naszym życiu. Zobaczcie, że codzienne troski, zmartwienia, rutyna mogą zasłonić nam prawdę o tym, że Pan Jezus jest z nami, że Duch Święty mieszka w naszych sercach, nawet w najtrudniejszych momentach naszego życia. Dlatego ważne jest, abyśmy otwierali nasze serca, abyśmy otwierali nasze oczy, abyśmy otwierali nasze umysły na Jego obecność, prosząc Go, aby Duch Święty otwierał nasze oczy. Uczniowie zauważają, że ich serce pałało, kiedy Jezus wyjaśniał, otwierał przed nim znaczenie Pism. To przypomina nam również o mocy Bożego Słowa w naszym życiu. Kiedy studiujemy Biblię, Duch Święty działa w naszych sercach, zapalając w nas ogień wiary, nadziei i miłości. Słowo Boże ma moc przemienić nasze życie, jeżeli jesteśmy otwarci na Jego działanie. Szukajmy Jezusa w naszej codzienności. Otwierajmy Boże Słowo i studiujmy regularnie, pozwalając na to, aby Duch Święty pokazywał nam Bożą wolę w naszym życiu. Boże Słowo jest źródłem, tak jak mówi list Jakuba, mądrości, pocieszenia i przewodnictwa w tym trudnym życiu, w którym żyjemy. Ale też zobaczcie, że potem uczniowie dzielili się w tym spotkaniu z Panem Jezusem dzielili się również tym, co przeżywali, swoimi doświadczeniami. A więc my jako uczniowie Pana Jezusa Chrystusa również dzielmy się doświadczeniami również we wspólnocie Kościoła. Wspólnota wiary, tak, wspólnota, społeczność Kościoła jest ważnym elementem naszego duchowego życia, bo to jest miejsce, kiedy właśnie się wspieramy nawzajem w wierze, dzielimy się naszymi przeżyciami, doświadczeniami i też świadectwami. Ta krótka historia o drodze uczniów do Emaus jest pełna nadziei i zachęty dla nas. Przypominam, że Jezus jest z nami, prowadzi nas i otwiera nasze oczy na Jego obecność. Dlatego chciałbym Was dzisiaj zachęcić i siebie również, abyśmy każdego dnia pozwalali, aby nasze serca pałało, kiedy słuchamy i czytamy Boże Słowo i kiedy uczestniczymy we wspólnocie Kościoła. A nasze życie będzie pełne Bożej obecności, mocy i takiego doświadczania bliskości Jezusa Chrystusa w swoim życiu. Radości w Panu, pozdrawiam. Do usłyszenia jutro, jeżeli Pan Bóg pozwoli.